Daj, darujmy sobie wszystkie te oficjalne formy zwracania się do siebie na pan, pani, państwo i tak dalej, i tak dalej. Czujcie się jak u siebie, bądźmy na ty od razu, nie bawmy się w te wszystkie ceregiele i będzie nam zdecydowanie bardziej przyjemnie.
Mariusz?
Brzeziński, na wystawie.
W każdym razie y, chciałam, drodzy Państwo, powiedzieć, że jeżeli nam się coś dzisiaj zdarzy takiego, no, że coś powiemy, że nie wiem, czegoś nie powiemy, to też prosimy o wyrozumiałość. Myślę, że dzisiaj spokojnie będziemy mieć tutaj luźną atmosferę z Państwa strony i z naszej strony.
Pod tytułem wstępu witamy Was jeszcze raz bardzo ciepło w tym wyjątkowym miejscu. Pop Up Store jest piękny, niedawno zaprojektowany logotyp tam na ścianie. Miejsce zbierające młodych, wyjątkowych projektantów. I słuchajcie, to jest ciekawa informacja, bo tych projektantów w butiku jest pięćdziesięciu dwóch. Liczba jest nieprzypadkowa, bo pięćdziesiąt dwa, y, tyle dokładnie tygodni mamy w roku. I też nie bez przyczyny właśnie taki wybór.
No właśnie, projektanci polscy, ale też europejscy, więc warto się z tym wszystkim zapoznać. A to, że tyle tygodni, też jest związane z faktem, że w każdym tygodniu będzie prezentowana inna sylwetka danego projektanta. Będzie można się temu przyjrzeć na witrynie. I to jest interesujące.
Samo miejsce zostało przygotowane bardzo pieczołowicie. Jak sami możecie się rozejrzeć, jest tutaj wiele imponujących elementów. Wyjątkowe lampy, na przykład ta, tutaj z tyłu, jak podejdziecie później, jest kolejna. To są włoskie lampy, które zostały tutaj dostarczone przez firmy specjalizujące się w najlepszych markowych produktach z Włoch tego typu. Ale to nie wszystko. Ważne jest to, że butik ten będzie zbierał twórców nie tylko ubrań, to nie tylko odzież. Jak się dobrze przyjrzycie, jest też biżuteria i różnego rodzaju dodatki.
A z takich marek, które dopiero startują, projektantów, którzy startują, ale o których warto też tutaj wspomnieć, to Maddox, Kiss the Frog, Roboty Ręczne, Momiko oraz projekty autorstwa Edyty Pietrzyk, Agi Guz, Anety Szpili oraz Mariusza Brzezińskiego. Właśnie o Mariuszu chwilę, bo Mariusz założył sobie, że będzie projektował taką modę bardzo luksusową, idealną, perfekcyjną, czyli będzie stawiał na jakość, na najlepsze tkaniny, jedwab, wełna. Tym rzeczom można się przyjrzeć, one są po mojej prawej stronie, bliżej witryny i też na witrynie dzisiaj jest prezentacja jako pierwszego projektanta właśnie Mariusza Brzezińskiego.
Wyjątkowy klimat i wyjątkowa atmosfera to nie tylko bardzo przyjemna obsługa, którą miejmy nadzieję niedługo poznacie. Szczególnie jeśli wpadniecie tutaj po coś modnego, co będzie można później wrzucić na siebie albo złapać w dłoń, jak na przykład torebkę, ale też nie wiem, czy czujecie to, co unosi się w powietrzu. Zapach.
Zapach przygotowany przez najlepszych specjalistów od tego w naszym kraju, czyli Sensations. To marketingowcy, psychologowie i cała grupa specjalistów, którzy pracują nad tym, żeby miejsca nie tylko wyjątkowo wyglądały, ale też przepięknie pachniały. Ten zapach jest delikatny, nie narzucający się i tak powoli, powoli z tamtego rogu zdradzę, zmierza w naszym kierunku, bo tam jest takie specjalne urządzenie, które służy do dzielenia się tym wszystkim, co przyjemne i co można tym akurat zmysłem wykryć.
Czyli my czujemy najbardziej, poczekaj, bo to się tak rozprzestrzenia na boki, mam nadzieję. Będzie bardziej, bardziej intensywne. Ale jeszcze chciałam trochę o, o witrynie i w ogóle o tych estetycznych historiach. Opieką merytoryczną nad realizacją witryny zajęła się Natalia Mleczak, autorka kreacji scenograficznych między innymi do teledysków Moniki Brodki, Kasi Nosowskiej-Myslovitz. Współpracowała też z Vogue Homme Japan, Wallpaper i z wieloma magazynami ilustrowanymi w naszym kraju, nie tylko.
Zachęcamy Was generalnie do tego, żebyście za chwilę wybrali się z lampką wina albo wody mineralnej, ze względu na godzinę na przykład. I to, że mamy środek tygodnia ciągle jeszcze, choć środa to ponoć mała sobota, więc można powoli zaczynać. W każdym razie przyjrzyjcie się temu, co tutaj jest poukrywane w tym wyjątkowym lokalu.
Jeszcze mech, mech.
No właśnie o tym chciałem powiedzieć.
No mech, bo ja miałam o tym powiedzieć, poczekaj, no nie zabieraj mi tego tematu, to był mój ulubiony. Oczy zielone, życie szalone. <laughs> W każdym razie efekt ten osiągnięto, to jest ten mech za, za mną.
Tak, bo się odsunię. To jest mech, drodzy Państwo, i
Efekt osiągnięto dzięki wykorzystaniu naturalnego porostu ze Skandynawii, mos, który w procesie przetwarzania staje się antyalergicznym i ogniotrwałym materiałem dekoracyjnym, nie wymagającym poddawania specjalnej pielęgnacji. Czyli tak już będzie zawsze.
takich ciekawych elementów jest tutaj więcej. Z jednej strony ten mech, nie wiem, czy można go dotykać, żeby się nie zniszczył.
Nie można podobno, słyszałam, nie można.
Warto na lampy spojrzeć bez wątpienia. Z tyłu jest taka ciekawa ściana zrobiona z włoskiego marmuru. To jak sobie później tam przejdziecie, będzie pewnie trochę więcej luzu. W wyjątkowej technice, bo ona ma tylko trzy milimetry grubości, więc warto na to wszystko sobie spojrzeć. Ja na przykład wędrowałem po tym dzisiaj chwilę wcześniej i zwróciłem uwagę na gablotę po środku. Niesamowita sprawa, jest tutaj biżuteria przygotowana przez y, polskiego twórcę, y, zrobiona z prawdziwych y, insektów, z robaków.
Mm, ale one już nie żyją.
No, miejmy nadzieję, że nie.
I drodzy Państwo, oprócz tego wszystkiego, co jest tutaj, czyli ubrań, akcesoriów, torebek, butów, Pop-Up Store chciałby też stworzyć takie spotkania i mam nadzieję, że to się uda, na pewno się uda, spotkania autorskie z ludźmi związanymi z branżą mody. Chodzi o to przede wszystkim, żeby o modzie opowiadać, ale też pomóc tym młodym twórcom w tym, żeby na przykład rozpocząć projektowanie, albo ci, którzy już projektują, żeby dostali jakieś takie wskazówki, jak dalej rozwijać swoją markę. Nawet może chodzić o to, jak zaprojektować własną metkę. To wszystko będzie pomocne. Także oprócz ubrań będzie tutaj wielkie wspieranie młodych talentów.
No więc otwarte, siedem dni w tygodniu, oczywiście, tak jak powiedziałaś, nie tylko Z powodu zakupów, które będzie można tutaj zrobić, ale też wiele będzie można się nauczyć. Nie zdradzimy jeszcze wszystkiego, ja tylko wam podpowiem, że to jest mała część tak naprawdę tego konceptu i tego butiku. Z tyłu, za ścianą jest potwornie ogromna przestrzeń.
I co tam będzie?
Między innymi pokazy, między innymi właśnie wykłady, między innymi sesje zdjęciowe. Także jest to wyjątkowe miejsce nie tylko na mapie Warszawy, nie tylko w Placu Unii Lubelskiej, ale podejrzewam, że w Polsce. Ja się jeszcze z takim sklepem nie spotkałem, który by tyle za ścianami krył.
No, przyznam szczerze, że ja oglądając różne rzeczy też się nie spotkałam, więc właściwie jesteśmy pierwsi, jedyni i, i, i mam nadzieję, że, że dalej będzie się to miejsce rozwijało. Czy my jeszcze mamy coś ważnego do powiedzenia? Bo chcielibyśmy zaprosić osoby też, które by trochę opowiedziały.
Tak, bo żeby, żeby formalnością stało się zadość, musimy najpierw podziękować partnerom, dzięki którym to wyjątkowe miejsce mogło powstać. No to uwaga, ja kilku wymienię. Po pierwsze Plac Unii City Shopping, później A R S Retail, Shop Fitting.